Pierwszy dzień w nowej szkole. Jak wchodziliśmy, zachowywaliśmy się jak przystało na największych cwaniaków i niegrzecznych chłopców.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Ale szybko zmieniliśmy nastawienie. Już po pierwszym tygodniu chodziliśmy jak w zegarku, a to wszystko za sprawą języka polskiego. Za każdym razem powtarzaliśmy sobie przed lekcją.
Chłopaki nie płaczą, chłopaki nie płaczą, nie, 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 nie.
Ale wchodząc do klasy, każdy z nas miał i tak pełne gacie. Usiedliśmy do ławek i weszła pani Agnieszka. Stanęła nad Danielem, spojrzała na niego i powiedziała:
Czy ja nie jestem lepsza niż cała reszta pań, cały babski wyż? Gdy nie widzisz czeku, wołasz SOS, na mój widok SOS, SOS.
Daniel z przerażeniem w oczach zaczął kiwać głową, myślał, że pójdzie do odpowiedzi. Następnie pani Agnieszka usiadła przy biurku, przemierzyła nas wzrokiem i w tym czasie powiedziała: no to co, pytamy dzisiaj? Wyciągnęła dziennik i powtarzała.
Kiedyś cię znajdę, znajdę cię, w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej.
Potem powiedziała: Daniel do odpowiedzi. Kiedy to usłyszałem, spojrzałem na biednego Daniela i powiedziałem.
Ty przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski.
Chcąc dodać mu odwagi, zawołaliśmy.
Szczęśliwej drogi już czas.
Na samej początku już był na przegranej pozycji. Pierwsze pytanie, Daniel nic. Drugie pytanie, Daniel też nic. W trzecim pytaniu Daniel rzekł.
Chcesz, żebym odpowiedział? Odpowiem ci, że ja do końca nie wiem sam. Tyle mogę odpowiedzieć.
Już po tych słowach było już wiadome, co się stanie. Po ciężkim boju wrócił do ławki, a pani zapytała.
Gdzie ten Który powie mi.
I w tym momencie podniosła się nasza ostateczna broń. Konrad wstał i poszedł, jak do ognia. Szło mu dobrze. Pierwsze pytanie wiedział, drugie wiedział, trzecie pytanie, zaczęły się schody. Błagał, ulituj się, ale pani nie zwracała na to uwagi. Pani odpowiedziała.
I choćbyś upadł na kolana, i choćbyś błagał.
Co miał zrobić biedny Konrad? Musiał się pogodzić z mocną trójką i wrócić do ławki. A na poprawę humoru Damian wstał i zaczął tańczyć.
No słuchajcie, kochani, to piosenka dla wszystkich tych, którzy tego właśnie wieczoru <laughs> chcą nauczyć się tańczyć. Po prostu. 1, 2, 3! Na raz, dwa, trzy, teraz! Come on! Go! Put your hands up, put your hands up!
Następnie lekcja biologii. Do klasy weszła pani Madzia.
Madziu, Madziu, powiedz, czy mi dasz całusa, całusa, całusa jeszcze raz. Madziu, Madziu, już cały się napinam, daj mi buziaka, bo przecież nie wytrzymam.
Usiadła przy biurku, rozejrzała się i powiedziała: Arek do odpowiedzi. W pierwszym momencie pomyślałem, chyba się przesłyszałem, ale to jednak była prawda. No i co tu zrobić? Wstałem i poszedłem. Pierwsze pytanie. Co wiesz na temat owadów? Zastanawiałem się przez chwilę i powiedziałem jedną rzecz, jaka przyszła mi do głowy. Pani spojrzała dziwnym wzrokiem i spytała, co jeszcze wiesz na ten temat? Nie wiedząc, co powiedzieć, palnąłem prosto z mostu.
Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach.
Pani zastanawiała się przez chwilę i powiedziała, dobrze, to już ostatnie pytanie. Co wiesz na temat ludzkiej anatomii? Drapałem się po głowie i odpowiedziałem.
Homo ino dwa jajka, dwa jajka, a we środku je fajka.
Po tej odpowiedzi pani najwidoczniej się załamała i powiedziała.
Mam już dość, nie mów mi nic.
I kazała mi usiąść. Do końca lekcji byłem w bardzo dziwnym nastroju. I tak minęła biologia.
Jakimś cudem dotarliśmy do drugiej klasy. Następnie lekcja angielskiego z panią Jolą.
Jolka, Jolka to dziewczyna, tylko ona jedna i jedyna. Widzę ją wciąż bez końca. Czuję, że to chyba miłość jest gorąca.
Wtedy się jakoś złożyło, że mieliśmy lekcję całą klasą. Koło mnie siedział Michał Kilar, kompletnie zakochany w pani Joli. Kiedy ją widział, zawsze powtarzał.
Ona jest ze snu, a ubrana w
Z czasem już nie mogliśmy tego słuchać, ale mniejsza z tym. Pani zaczęła tłumaczyć przy tablicy, a po czasie Michał powiedział.
Jak anioła głos, usłyszałem ją, powiedziała.
Pani powiedziała, Michał do tablicy. Był jak w niebo wzięty. Stanął przy tablicy i czekał na rozkaz. Pani nie zdążyła zadać pytania, a Michał już powiedział.
O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż.
Nie wiedząc, co odpowiedzieć, odpowiedziała. On na to krótko. Wtedy pani Jola powiedziała.
Nie kłam, że kochasz mnie, nie kłam, że weźmiesz gdzieś daleko tak, że
W Michała jakby coś wstąpiło i mówiąc cienkim głosem.
Chcę tu zostać, bo bez ciebie to nie mam siły, by dalej żyć.
Ale Jola była twarda.
Nie, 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 nie obchodzi mnie.
Po tych słowach już myślałem, że jej odpowie.
Jesteś szalona.
Ale na szczęście ugryzł się w język i poszedł do ławki. I dodając mu otuchy powiedziałem.
Nie jesteś sam.
On spojrzał na mnie i zapytał.
Powiedz, powiedz czemu.
On nie wiedział, co odpowiedzieć. I odpowiedział. Musiał się więc biedak z tym pogodzić. Tak minęła lekcja angielskiego.
Nie wiem kiedy, a już była trzecia klasa. Z uśmiechem na ustach powtarzaliśmy.
Hej, za rok matura.
Czasem lekcja z dyrektorem.
Hejże, hej, Janek oświadczył się jej. Hejże, hej, z nią Janek ożenił się.
Dyrektor wszedł do klasy, spojrzał wzrokiem na całą klasę, patrzył się na Dominika, już wiedział, kogo weźmie do tablicy. Dominik z przerażeniem otworzył zeszyt i czekał na najgorsze. Dyrektor sprawdził obecność, rozejrzał się po klasie i powiedział: Dominik do odpowiedzi. Dominik z przerażeniem wstał, odsunął krzesło, no i ruszył w ogień. Dyrektor, zadając pierwsze pytanie, dodał:
Pokaż, na co cię stać.
Powiedz, co wiesz na temat cegły. Dominik na to w krótkim zastanowieniu odpowiedział:
Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec. Muszę mieć, muszę ją mieć.
Dyrektor złapał się za głowę, dał mu jeszcze jedną szansę i zapytał: Powiedz coś na temat betonu. Dominik na to w krótkim zastanowieniu odpowiedział:
Będą konie po betonie w szarej mgle, chociaż czasem jest nam dobrze, czasem źle.
Dominik oznajmił, że nic nie umie. Pobiegł do kolegów pożyczyć zeszyt, co wywołało w dyrektorze bardzo negatywną reakcję. Dyrektor założył ręce na głowę, Dominik dostał jedynkę. Dominik z uśmiechem na ustach,
Wszystko jedno.
a dyrektor na to.
Słuchaj, słuchaj, aj, aj.
A on.
Mam wszystko w tyle.
Dyrektor zadał sobie pytania i wolał nie odpowiadać.
I co ja robię tu? Co ty tutaj robisz?
Nadeszła ostatnia lekcja. Pani Marzena wchodzi do klasy, na to klasa. Gdy już wychowawczyni weszła do klasy, udaliśmy się w jej kierunku.
Marzena, popatrz, co dla ciebie mam.
Odkrzyknęła.
4 lata zapomnieć chcę.
Widząc to, popatrzyliśmy jeden na drugiego, ruszyliśmy ramionami, wróciliśmy do ławek. Po ciężkich trudach nadszedł już ostatni dzień w szkole. Po załatwieniu wszystkich spraw dumnie zawołaliśmy.
Wracając się do widzenia, krzyknęliśmy. Wracając długą drogą, przyszło nas takie pytanie.
I po co nam to było? Po co nam to było? Wciąż odpowiedzi brak.
Do dzisiaj nie znamy odpowiedzi.
To za nami, za nami już jest.
I tak zakończyliśmy naukę w Technikum nr 6 imienia Jana Sas-Zubrzyckiego. A teraz coś na koniec.
Wielkie brawa, wielkie brawa, chcę was tu usłyszeć.